I tu stoi pani i krzyczy do mnie: Adam, mister Adam, mister Adam. Ja mówię, gdzie, kurde, tu mam wejść? Ona mówi, tak, chodź tutaj, nie? No ale dużo taniej i... Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem w mieście Kampot w hotelu. Generalnie przez ostatnie cztery dni, cztery noce w trze- trzeci hotel pod rząd, w pierwszym dwie noce, ale tam mi nie pasowało. Później gdzie indziej i teraz tutaj, bo było blisko jak przyjechałem od Michała. Nie wiem, czy film z Michałem był już puszczony. Chodzi o Michała z plantacji. Odpowiedział na Wasze pytania, które zadaliście w komentarzach, zbiorczo oczywiście, bo tego była cała masa. Nie wiem, jak chronologia wrzucania filmów. Jeżeli jest to chronologicznie, to pewnie już widzieliście, a jeżeli jeszcze tamtego nie złożyłem materiału, to obejrzycie to niebawem. I niebawem też wywiady Piotr Polo Przywarski, Damian Drążek, Marta Sielska i inni vlogerzy, którzy będą, zechcą, zechcą, zechcą udzielić mi takowego wywiadu. Już mówię, z tymi osobami przeprowadziłem. Jeszcze musimy coś tam dograć, poprawki poskładać i, i heja. Ja zaraz zdaję pokój, idę coś zjeść, najprawdopodobniej pizzę do Włocha i później jadę do miasta Sihanoukville, które jest portowym miastem niedaleko i jest uważane za chińskie miasto. Generalnie de facto jest, można powiedzieć, gospodarczo, ekonomicznie opanowane przez Chińczyków. Jestem w kapeluszu podróżniczy, opuszczam ten hotel. Pani tutaj jest z pochodzenia chińskiego i to z regionu, gdzie ja mieszkałem, z Hunanu prowincji i ma jeszcze obywatelstwo jakieś Wietnamu i tak dalej. Taka ciekawostka, że żeśmy sobie po chińsku pogadali. No to idziemy tymi klimatycznymi uliczkami miasta Kampot, ale zaraz gdzieś tutaj do busa. Jak widzicie, Phnom Penh, Sihanoukville, Kampot, Wietnam. Wietnam teraz nie jeździ. Ta trasa. Architektura bardzo fajna. Robiłem research tego miasta pod kątem, nie wiem, cokolwiek, żeby zarobić, a się nie narobić, a nawet się narobić. I raczej nie, niestety, niestety, z racji, że nie ma turystyki, że dużo ludzi wyjechało, na lokalna społeczność to jednak jest bardziej zamknięta, to nie jest stolica. Tak więc w porównaniu do stolicy na pewno, na pewno nie jest to atrakcyjne miasto dla mnie na teraz. Słuchajcie, ciężko było z przejazdem. Jesteśmy tutaj, Kambodża. Tu macie Tajlandię, Wietnam, Chiny, tutaj Birma, tutaj Indonezja, tutaj Malezja, tutaj Singapur, a tutaj Filipiny, no i tak dalej, nie? Japonia, Korea Południowa, Korea Północna, Mongolia, Polska. No, a ja przyszedłem zjeść tutaj, już wam pokazuję ceny.
Tak się knajpka prezentuje, w której się zatrzymałem, taka przydomowa. Widać elegancko, bogaci ludzie. Tu mają dom, pralnię, auta. Obejście ogarnięte jak trzeba, palma kokosowa. Mamy tutaj przyprawki, a tutaj ryż i ostry sosik. I to jest moje curry. Także jem i tam już na mnie czeka. Nie ma busów, taksówka, ale taka, że się składamy w parę osób, złożona. Tam ten kierowca złapał parę osób. Jedziemy takim oto Lexusem. No i tyle, tak tutaj stoją te ziomki, żeby zabierać ludzi tam, gdzie nie ma busów, a busów teraz nie ma na przykład do tego miasta, gdzie ja jadę, bo nie ma klientów. Zwróćcie uwagę, że z przodu dla fotelu pasażera siedzą dwie osoby. To tak, żeby zwiększyć ilość pasażerów dla kierowcy, zwiększyć zysk. Myślę, że u nas to by było nie do pomyślenia. Taki koloryt azjatycki. Jedziemy właśnie teraz w kierunku miasta Sihanoukville. Z tyłu siedzieliśmy w trzy osoby, tak więc było w miarę ok. Po dojechaniu na miejsce zastał mnie ogromny deszcz, ulewa, ale to zobaczycie niebawem. I teraz posłuchajcie, z przygodami dotarłem do hotelu, już Wam pokazuję pokój. To znaczy wpierw łazienka, wszystko nowe, a nawet jeszcze niedorobione. Sam to maskowałem, ale poproszę jeszcze, żeby to zakleili. No dopiero co folię ściągali tutaj z drzwi, folię z klimatyzatora, jest klima, jest wszystko czysto, wszystko ładnie. Główny szef jeszcze mi pościel ścielił przed chwilą. Jestem pierwszym gościem w tym hotelu w ogóle w historii tego hotelu. To, że ciekawostka, zobaczcie dookoła tutaj wszystko jest w budowie. Mamy no dwa obiekty wybudowane, ale ten tutaj jest niedokończony, ulica jest w budowie, ale to nie wszystko, nie? Czekam na ręcznik, bo nie ma, krzesełka są takie tymczasowe, bo jeszcze też nie poinstalowali, tak jak mówię, jestem pierwszy gość. Padało, tam mi się paszport suszy, bo jest cały przemoczony, tak go postawiłem, żeby kartki schły. Z tej strony za oknem mamy też taki widok. Ulica w remoncie, tak jak widzicie. I nowe budynki się budują. Wszystko chińskie inwestycje. Jesteśmy w Kambodży, w mieście Sihanoukville, przypominam. Ale jak Wam zaraz kurczę pokażę na dole, jakie wejście prezentuję, to się w szok bijecie. To jest wolność gospodarcza, to jest nietracenie czasu, to jest niemartwienie się urzędniczymi sprawami. Dopowiem, że hotel znalazłem na Bookingu, a do tego, do tego lokalizacja była źle podana i byłem gdzieś kilometr stąd, strasznie pada, no ale jakoś się tam dogadaliśmy Przysłali mi poprawną lokalizację i jestem, ale idziemy na dół, muszę Wam to pokazać, bo to będzie, kurczę, hit tego filmu. A mam taki wodoszczelny pierdzielnik do paszportu i nosiłem w tym, ale teraz niewygodnie mi było i, i wziąłem do kieszeni. No i kartki się pomoczyły, muszę podsuszyć, będzie ok. Dobra, idziemy na dół, pokażę Wam punkt kulminacyjny. Tak się prezentuje korytarz, czyli wszystko jest, można powiedzieć, elegancko, inne pokoje też. No nie mają jeszcze wykończonego, tak jak mówię, jestem pierwszy gość. Tutaj jeszcze jakieś sprawy, nie wiem, do złożenia meble. Jedziemy na dół, nawet nie wiem, na którym jestem piętrze, muszę zapamiętać. Dziewiąte, dziewiąte. Winda jeszcze zabezpieczona, jak się wnosi meble, inne sprawy budowlane, to, to jeszcze ma zabezpieczone ściany, później to się likwiduje i odkleja się te folie wszystkie zabezpieczające, żeby teraz nie poniszczyć windy po prostu. Ale zaraz zobaczycie zejście, kurde, bo jesteśmy, już jesteśmy, zobaczcie to, nie? Szok. Kumacie to? A jeszcze do tego strasznie pada, nie? To jest dół hotelu i ja miałem to znaleźć. Ona mi mówiła, że, bo się pytałem, jaki kolor budynku. Mówi, żadnego koloru jeszcze nie ma, bo jest w trakcie budowy. No i jak szedłem tą główną ulicą, bo już jak mi podała dobrą lokalizację, oczywiście deszcz pada, jakiś pies tu się kręci, wilczur. To słuchajcie, woła mnie ktoś, a tu jeszcze obsługuje Rosjanka, ale z takich jakichś azjatyckich regionów. O, szczury chodzą. Z azjatyckich regionów i szesnaście lat mieszkała też w tym, w Chinach. No i teraz tutaj gada po chińsku, po angielsku i po rosyjsku. Tak więc tak kurczę się prezentuje wejście do mojego hotelu. Szok. No ale cena jak na tą lokalizację była o połowę tańsza, tak więc mówię, no jakiś kruczek musiał być, nie? No mi to akurat tam zbytnio nie przeszkadza, no. Tylko że pada deszcz, a ja muszę, muszę po takich tych chodzić. Nie wiem, co te psy, jakie zamiary mają, ale zaraz Wam się odwrócę tam i pokażę, jak wychodziłem z tego, jak wchodziłem, nie? No, żeby to się pode mną, kurwa, nie połamało, nie? Ja pierdolę, kto to zrobił, kurwa, co za inżynier. Mamoń. Wejście do hotelu. Mogliby to chociaż lepiej położyć, nie? No i mówię Wam, idę se tu ulicą i już wiedziałem, że gdzieś tu, bo, bo pokazała mi w pierwsze te budynki, że to będzie gdzieś tu. I tu stoi pani i krzyczy do mnie: Adam, mister Adam, mister Adam. Ja mówię, gdzie, kurde, tu mam wejść? Ona mówi, tak, chodź tutaj, nie? No szok, nie? Szok, szok, szok. No ale dużo taniej i takie są koloryty. Przestało trochę padać, idę coś zjeść, bateria mi pada, no ale to najważniejsze Wam nagrałem. No ale hotel będzie się fajnie prezentował. Jak widzicie po szyldach, to czujemy się jak w Chinach. Wszystko jest chińskie. Tutaj szef też Chińczyk, po chińsku pogadaliśmy, a jeszcze kierownik taki, bo tam No jeszcze coś trzeba było mi doinstalować, jeszcze tam zdjąć te plastiki, co mówiłem, prąd dołączyć, bo tam jakieś korki gdzieś tam było, puszka wymieniona. To wchodził i ten, ze szlugiem, ze szlugiem wchodził, po chińsku, nie? Mi to nie przeszkadza, sam palę, ale, ale ten, ale mówię, no to już jesteśmy u siebie, że tak powiem. No tutaj kasyna, hotele, restauracje, tu też chińskie budowy ogromne. W nocy to się podświetli, jak sobie baterię podładuję, to przyjdę Wam nagrać, a może bym teraz się zawrócił, wziął powerbanka i później wyjdziemy zjeść i od razu dogram drugą część filmu. Zobacz. No widzicie, wszystko jak, jak kurczę na moich filmach jeszcze mogłem dać tytuł, że wróciłem do Chin, ale dam tytuł związany z tym hotelem, bo, no bo tego nikt nie przebije, nie? Tu niedaleko jest plaża i moglibyśmy na tą plażę pójść normalnie. Ja byłem, był już film z tego miasta, także jak coś, to się cofnijcie może, bo ja jest teraz taka pogoda, że nie będę tam na plażę się wybierał. Bardziej mówię, że bateria mi pada i nie wziąłem powerbanka.
No i czekam na Wasze komentarze, żebyście się wypowiedzieli, co Wy myślicie o tego typu działalności wolności gospodarczej, że nie czekamy na otwarcie, nie czekamy na odbiór, nie czekamy na jakieś sprawy wykończeniowe, tylko po prostu jest pokój, jest zrobiony, to dajemy na booking, bierzemy klientów i zarabiamy pieniądze. Szkoda tracić czas, szkoda się bawić w jakieś, że tak powiem, detale, chociaż tutaj było ciut więcej niż detal, no ale wiadomo, że teraz czasy ciężkie, pieniądz ciężko zarobić, a już coś jest zrobione, mogłoby zarabiać, a tak byśmy musieli czekać na jakieś odbiory, jak zrobią ulicę, no i masę inwestycji. Tak więc tym akcentem i pytaniem do Was, co o tym myślicie, kończę ten odcinek. Pozdrawiam, lajkujcie, subskrybujcie, cześć!